Cześć kochani, tu Agnieszka. Zapraszam Was na ulubieńców kosmetycznych lipca. I mam tutaj głównie pielęgnację dzisiaj, ale jest też coś z kolorówki, także jeżeli jesteście ciekawi, co mi się najlepiej sprawdziło, co w pozytywny sposób zwróciło moją uwagę w ostatnim miesiącu, czego najchętniej używałam, czego używanie sprawiało mi największą przyjemność, to zapraszam Was na ten film. Możecie również śledzić mnie na Instagramie, subskrybować ten kanał, jeżeli jeszcze tego nie robicie i zostawić kciuk w górę pod filmem. Oczywiście też bardzo chętnie poczytam, co Wam się fajnie sprawdzało, co Wy fajnego odkryłyście. Może mnie zainspirujecie, co też niejednokrotnie się stało, żebym czegoś spróbowała, żebym coś przetestowała, także dawajcie znać w komentarzach, czego aktualnie używacie i co bardzo lubicie. Takie kosmetyki, wiecie, typowo letnie. A ja już zaczynam z tym, co u mnie było najfajniejsze. Zaczynamy od pielęgnacji jak zawsze i zacznijmy sobie od toner padsów. Ja już Wam spoilerowałam, że one są cudowne i w dalszym ciągu podtrzymuję to, co powiedziałam. To jest marka koreańska Isntree. Nie wiem, czy widać napis, czy nie widać, bo jak jest prześwitujące, to już chyba nie za bardzo widać. I to są takie toner padsy. Co to są toner padsy? Toner padsy to są generalnie płatki już nasączone tonikiem. Nasączone mogą być tonikiem albo jakimś płynem oczyszczającym, bo są różne rodzaje toner padsów. Są takie oczyszczające na przykład, więc to bardziej działa na zasadzie może płynu micelarnego, ale są też takie nasączone tonikiem. I ja tutaj mam wersję Ultra-Low Molecular <laughs> Hyaluronic Acid Zinc Cooling Pads. Czyli takie właśnie 60 płatków nasączonych tonikiem bądź esencją, tu bardziej tonik, bo to jest dosyć płynne, z kwasem hialuronowym i cynkiem i to są płatki chłodzące. Ale one nie chłodzą na zasadzie jak na przykład kosmetyki z mentolem, nie, ale chłodzą. Po prostu obniżają temperaturę naszej skóry, co przy takich gorących pogodach, jak teraz mamy przy lecie, no, jest na wagę złota, tak bym powiedziała. Co mi się w nich bardzo podoba? Można ich używać zarówno jako toniku, czyli możemy sobie przetrzeć takim płatkiem twarz z rana, wieczorem, jakkolwiek. Zaraz Wam powiem, jak ja ich używam. To są takie cieniutkie płateczki, takie dwustronne. Mamy tutaj stronę gładką, tę, którą teraz widzicie, i stronę bardziej chropowatą. No i właśnie, tą możemy tak jakby jeszcze coś tam ewentualnie doczyścić, jak bardzo chcemy, a tę, tą i tę, tę i tę, a tę drugą możemy nakładać na twarz. Zresztą można tego używać jak się chce po prostu. W każdym razie, właśnie, możemy przetrzeć takim tonikiem twarz i wyrzucić po prostu ten płatek. Możemy sobie robić z nich maski, na tej zasadzie, że nakładamy kilka płatków i zostawiamy na jakiś tam czas, żeby nam tę skórę nawilżały. Można przecierać sobie tę twarz w ciągu dnia. Ja przyznam, że czasem tak robię, jak na przykład nałożę trochę za ciężką pielęgnację, a już jestem w domu, nie mam SPF-a i tak dalej, jest po południu i czuję, że już tak męczy mnie po prostu to, co mam na twarzy, to sobie biorę taki płatek, przecieram po prostu twarz, zmywam tak to, co jest tam za dużo z tej pielęgnacji, a w międzyczasie nawilżam też twarz <laughs> w taki sposób. No i właśnie, i one są takie lekko chłodzące. Bardzo mi się podoba w nich to, Boże, stukam paznokciami, nie, nie róbmy tego. Bardzo mi się podoba w nich też to, że niezależnie jak ich użyjemy, to one, jakby ta esencja, ten tonik się wchłania. To są płatki, gdzie mamy substancję, która się wchłania, co też jest w lecie moim zdaniem na wagę złota. Czy przetrzemy, czy zostawimy, to to się później wchłania, tak wiecie, w 100% i możemy nakładać kolejną lekką pielęgnację. Nie budujemy za dużo takich ciężkich warstw na twarzy. Czy one mają jakiś zapach? Taki bardzo naturalny, nie są, wydaje mi się, perfumowane. Taki bardzo naturalny zapach, także świetne płateczki, doskonale nawilżają oczywiście też, no bo tutaj główne ich działanie to jest to nawilżanie. Jak widzicie, tyle ich zużyłam, nie wiem, połowę, nie, może troszkę nawet mniej niż połowę. Ciężko stwierdzić w tym momencie, może trochę mniej. Natomiast no, sprawdzają się po prostu bardzo, bardzo fajnie. Jeżeli nie próbowałyście jeszcze toner padsów, to Wam polecam. I fajne w nich jest też to, że one się świetnie nadają na wakacje, na wyjazdy i tak dalej, bo one chyba w bagażu nie są liczone w ogóle jako płyn, tylko w podręcznym, nie? Czyli możecie sobie przełożyć do jakiegoś mniejszego pojemniczka tyle, ile potrzebujecie, 10, 15, czy tam 20, czy 5, i czy nawet do woreczka takiego strunowego i wziąć gdzieś w podróż, zamiast brać butelkę z płynem, który Wam się może wylać. Także ja jestem bardzo, bardzo na tak. I ta wersja niesamowicie mi się podoba. Ja próbowałam różnych toner padsów, ale te bardzo, bardzo mi pasują, także myślę, że jak skończę te, to jeszcze kiedyś w nie się zaopatrzę. Lecimy dalej. Pielęgnacja twarzy. Tu jest puste opakowanie, co prawda, ale już na mnie czeka paczka w sklepie do odebrania z kolejnym setem masek z Foreo. Tę maskę dostałam w boksie Look Fantastic, to jest marka Foreo, czyli od tych wszystkich urządzonek, tak notabene kiedyś do mnie pisali o współpracy, ale im odmówiłam, bo ja jakoś tak te urządzonka to nie do końca wydaje mi się, że nie do końca to jest to, co powinno się dziać z twarzą. Natomiast no, maskę dostałam, więc stwierdziłam ostatnio, że ją zużyję. To jest z bułgarską różą, nawilżająca, ale też łagodząca. Jak róża, no to łagodząca, wiadomo, nawilżająca. To jest najcudowniejsza maska w płachcie, jakiej używałam. Ja nie lubię masek w płachcie, nie lubiłam, teraz się trochę do nich przekonuję, ale to była maska, która autentycznie sprawiła mi przyjemność, po prostu. Ona jest bardzo dobrze wycięta, ładnie przylega, to jest maska z tencelu, ona jest taka troszkę grubsza, nie taka cieniuteńka, tylko troszkę grubsza, ale nie za gruba, nie tak, że macie coś grubego na twarzy. Bardzo dobrze nasączona taką lekko mleczną esencją. No i właśnie, to się chyba trzyma 20 minut na twarzy, tak mi się wydaje. Zaraz przeczytamy. Tak, 20 minut. Ja ją trzymałam około godziny i wtedy stwierdziłam, że no dobra, to może już ją zdejmę, bo cały czas była nasączona. Że może już ją zdejmę i tak dalej, wycisnę sobie jeszcze tę esencję. Wiecie, ile tej esencji jeszcze było w tej masce? Ona mi jeszcze starczyła jeszcze raz na twarz, na szyję, dekolt, na ręce i tak dalej, i tak dalej. Bardzo dużo było tej esencji i ona też się pięknie, ta esencja wchłania. Nawet jak jest jej bardzo dużo, to się wchłania. Może nie tak w 100%, ale się wchłania. Na noc na przykład zrobić sobie taką maskę i nic więcej do szczęścia nie potrzeba. Serio. Łagodząca, chłodząca, dająca. Ona tu też znowu nie ma żadnych substancji, wydaje mi się takich, które by w teorii miały chłodzić. Ale jak leżycie, to jak w spa. Chłodzi Wam cudownie twarz, czujecie to nawilżenie, łagodzenie. Właśnie takie relaks dla twarzy. One tanie nie są, te maski. Można je kupić właśnie w 3 pakach. Tak mi się wydaje, że to są 3 paki. Trójpaki, 3 paki, nie wiem jak się mówi, szczerze mówiąc, nawet się nie zastanawiałam nad tym. I to kosztuje kilkadziesiąt złotych, czasem można znaleźć taniej. Ja właśnie ostatnio na promocji kupiłam za 55 3 takie maski, więc tanie one nie są, ale naprawdę są świetne. W sensie jest świetna ta jedna, której użyłam, rewelacyjna. Jak ja nie lubię masek w płachcie, jak ja wolę maski kremowe, wszelkie żelowe i tak dalej, to ta była po prostu cudowna. Cudowna była. Także jak coś, to Wam polecam spróbować, bo myślę, że większości osób się będzie to podobało zdecydowanie. Lecimy dalej. Kolejny kosmetyk to jest... Dzisiaj będzie krótki film, bo ja nagrałam, patrzę, 8 minut, a już przeleciałam dwie rzeczy. Kolejna rzecz to jest SPF. I to jest SPF, którego używam od półtora tygodnia czy coś takiego i stwierdziłam, może dwóch, no dwóch już chyba będzie. No. I stwierdziłam, że też muszę Wam go pokazać, bo to jest niedrogi SPF, a bardzo przypomina SPF, który wiele osób lubi, który wiele osób chwali i uważam, że jest bardzo dobry po prostu. To jest SPF, to znaczy tak, bardzo dobry, jak na standardy takie ogólne. Dla mnie najlepszy jest Neogen, zawsze, wszędzie i jak mnie obudzicie w środku nocy, Neogen Airy Sunscreen. Ale ten jest bardzo dobry, ma troszkę inne parametry, troszkę inne właściwości. Właściwie parametry, no SPF 50, PA4 plusiki, wiadomo. Te parametry są takie jak w większości SPF-ów. I to jest SPF marki Frudia, koreańska marka, którą bardzo, bardzo lubię. Uwielbiam ich krem Green Grape Pore Control Cream na lato. Taki matowy żel, to nieraz Wam mówiłam, od lat o nim mówię, bo on jest świetny. Ale mają też właśnie fajny SPF. Ultra UV Shield Sun Essence. To jest w sumie esencja. I to jest taki SPF-ik, który ma Kremową formułę, no jak większość SPF-ów, taki. On, jak się go rozprowadza, to leciutko bieli, ale później to się wchłania i to znika. Zaraz Wam to pokażę. I jak chcecie mieć efekt glass skin na twarzy, to nic więcej Wam nie trzeba, słuchajcie. Nie wiem, czy ten efekt jest jeszcze modny, czy nie. Wydaje mi się, że idziemy znowu w stronę matu. Ale to jest SPF, który nałożony solo daje efekt tafli szkła. Twarz po prostu nie błyszczy się, jakby była olejkiem wysmarowana. Nie błyszczy się, jakby była jakimś rozświetlaczem. To jest po prostu, jakbyście miały taflę wody na twarzy. To wygląda przeniesamowicie po prostu. To nie jest glow, to jest szklana, wodna tafla na skórze, jak się go solo używa. Nie wiem, czy na ręce to będzie widać, bo tutaj jest, nie ma tak załamań, jak wiecie, na skórze twarzy. To po prostu daje przeniesamowity efekt. Ja może nie jestem fanką tego efektu i raczej, no widać zresztą chyba. Natomiast myślę, że to też jest bardzo, bardzo ciekawe w tym SPF-ie. On się bardzo dobrze wchłania, on się nie roluje, nie wchodzi w jakieś kłótnie z innymi kosmetykami, pod makijaż się świetnie nadaje, jest kremowy, przyjemny, nie jest tłusty. Na twarzy właśnie zostawia lekką warstwę, ale ona jest taka, powiedziałabym też trochę hybrydowa, bo to nie jest tłuste, ale nie jest też suche na twarzy. Nie zasycha całkiem, ale też nie jest tłuste. Nie czuć go kompletnie na twarzy, jak się go ma. Tak jakby twarz nie czuje. Nie obkleja w żaden sposób. Nie czujecie go po prostu totalnie na twarzy. Bardzo, bardzo przyjemny kosmetyk. Nawilżający też. Mam wrażenie, że ma właśnie takie właściwości nawilżające. Mamy tutaj 50 gramów. Super. Bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba. I ma delikatny, owocowy zapach. Ten zapach się utrzymuje na twarzy, także dla osób, które nie lubią zapachów w kosmetykach do twarzy, to nie, ale dla osób, które lubią przyjemne, takie naprawdę przyjemne zapachy, to może być fajnie. Ten zapach się przez dłuższy czas na twarzy utrzymuje, nawet jak się zrobi makijaż, rzeczywiście. Ale jest taki właśnie jakiś owocowy, taki winogronowy trochę. Nie wiem, bardzo przyjemny. Bardzo przyjemny, także jak coś, to ten SPF mogę Wam polecić. Dlaczego to nie jest mój ulubiony SPF? Dlatego, że ja, tak jak Wam powiedziałam, moim ulubieńcem jest Neogen Airy Sunscreen, który po prostu wchłania się i zastyga na twarzy całkowicie. Jak dotykacie twarzy, to jakbyście nic totalnie na niej nie miały. Więc ja lubię najbardziej taki efekt, no ale nie samym Neogenem człowiek żyje, ja mam różne, chcę testować różne SPF-y, mam jakieś tam zapasy, gdzieś tam dostałam a to stąd, a to stąd, a to stąd i tak jakby chcę też to zużywać, więc po kolei sobie próbuję po prostu różnych. Ten jest super i on przypomina SPF z Roundlaba. Tak naprawdę Tak jakby przypomina SPF z Round Laba, tylko że macie na twarzy szkło i macie też zapach, czego w Round Labie nie ma. Także jak coś, to bardzo ciekawa pozycja, jest też niedrogi na YesStyle'u. Nie wiem, czy on w ogóle kosztuje z 10 dolarów, może nawet nie. Nie chcę skłamać, ale nie jest drogi po prostu. Jest tańszy od wielu innych takich popularnych. Kolejna rzecz, to jest też z YesStyle'a. Tu mamy już japońską pielęgnację i to jest, spójrzcie, Tsubaki Premium X Repair Mask. Maska do włosów z olejkiem kameliowym. Dobrze mówię? Tsubaki to jest kamelia. Tak? Tak. I to jest Shiseido marka. Bo Shiseido u nas jest w perfumeriach i są te drogie kosmetyki, a Shiseido tak naprawdę ma ogromną ilość różnych serii w takich normalnych cenach. I na YesStyle'u, jak sobie zobaczycie, to jest tego pełno. Tak jakby wszelkie maski, żele do mycia twarzy, pianki, szamponów bardzo dużo. I to nie są takie drogie kosmetyki, bo ta maska kosztuje jakieś chyba też 14 dolarów, coś takiego. I ona jest świetna. Pokażę Wam ją w środku. To jest maska z nazwy, ale to jest taki kosmetyk, który nakładacie na włosy, pięknie pachnie też, i zmywacie. To jest jednominutowa maska na włosy. Ona, jak się ją jakby bierze w dłoń, to jest taka dziwna konsystencja, bo ona jest gęsta, ale jakby trochę śliska, taka śliska, śliska. I jak nakładacie ją na włosy, to też jest, nie trzeba jej dużo, bardzo mało jej wystarczy wziąć i ona się rozprowadza po całych włosach i w międzyczasie jak rozprowadzicie ją na włosach, to możecie ją już zmywać. Włosy się cudownie rozczesują, są gładkie, są puszyste. Dzisiaj mam wydobyty skręt, ale też tej maski używałam dzisiaj. Błyszczące, <laughs> powiedziałabym. Zresztą olejek kameliowy. Dobrze mówię kameliowy? Tak, dobrze mówię. Mam nadzieję. Dla moich włosów, tak, kamelia, tak, to jest tsubaki, bo to jest po japońsku tsubaki po prostu. Ten olejek dla włosów wysokoporowatych, takich jak ja mam, jest dobry, przynajmniej w moim przypadku. Także świetna maska, bardzo wydajna. Ja ją już długo mam, słuchajcie, używam jej tak, używałam jej właściwie tak od czasu do czasu, a teraz pokończyłam inne i sobie tak już używam, wiecie, raz za razem i jakby nie ma to wpływu negatywnego żadnego na moje włosy. W sensie nie jest tak, że z czasem one są coraz bardziej obciążone. Ona w ogóle włosów nie obciąża. To jest ciekawe, bo ja byłam właśnie przekonana, że ona będzie ciężka, bo często te azjatyckie, japońskie kosmetyki czy koreańskie do włosów, one są ciężkie, one są obciążające. To absolutnie nie. Pięknie też pachnie. Tak powiem Wam, taki typowy kosmetyk trochę z zapachu fryzjerski, jakieś takie fryzjerskie maski. Nie jest droga jak na Shiseido, a jest świetna. I to jest w sumie jeden z takich kultowych kosmetyków do włosów japońskich, z tego co kojarzę, i ogólnie takich azjatyckich. Nie wiem, czy można gdzieś się u nas kupić. Ja Wam podlinkuję wszystkie te rzeczy, co będę mogła z YesStyle'a. Fajna jest, po prostu bardzo fajna, także też Wam mogę polecić. I ostatni kosmetyk na dziś to jest kolorówka. I to jest coś, co niedawno wrzuciłam właściwie w zeszłym miesiącu, w czerwcu, tak mi się wydaje, do projektu Zero, czyli projektu, w którym zużywam kosmetyki kolorowe. Zapraszam Was, jeżeli nie widziałyście jeszcze tamtych filmów. Myślę, że to jest takie fajne i trochę motywujące też do samodzielnego zużywania po prostu kosmetyków, do zużywania, a nie tylko używania kolorówki. I to jest coś, co wrzuciłam, bo miałam po prostu do projektu. Maybelline Color Sensational, to jest konturówka w odcieniu 50 Dusty Rose, o ile dobrze pamiętam. Dusty Rose, tak. I jak ją wrzuciłam do projektu i zaczęłam jej używać, to się tak do niej przyssałam, że używam jej cały <laughs> czas po prostu. I ona była cała praktycznie, a zostało jej tyle już w tym momencie. Bardzo fajna, zastygająca konturówka. Mam ją na ustach, możecie sobie zobaczyć kolor i chodzę w niej cały czas i pytacie mnie po prostu tylko co jakiś czas, co mam na ustach. To to jest ta konturówka <laughs> właśnie, zastygająca, ale ona jest o tyle fajna, słuchajcie, że nie wysusza praktycznie ust. Ją mogę mieć przez pół dnia, robić poprawki i tak jakby jak ją zmywam po południu czy tam wczesnym wieczorem, to usta nie są wysuszone, tak jak po wielu pomadkach i tak dalej. Może minimalnie są bardziej suche, ale ona rzeczywiście jest bardzo komfortowa. Nie zasycha w taką skorupkę, tylko nawet jak dotykam, to te usta są mięciutkie po prostu. Nie jest tutaj nic, wiecie, no tak jak na przykład przy niektórych pomadkach, że jak dotykacie, to to jest jakaś taka skorupa. Tu w ogóle nic takiego się nie dzieje, jest no po prostu fajna, bardzo fajna. Także to <laughs> na koniec Wam chciałam pokazać taki jeden element, jeżeli chodzi o kolorówkę. Być może jeszcze skuszę się na inne odcienie, ale chyba jeszcze jakiś jeden mam. Tylko nie pamiętam, chyba jaśniejszy od tego. Chyba jeszcze jeden mam. To możliwe, że jak tę zużyję, to będę zużywać tamtą też. Szczerze to kupiłam ją z 2 lata temu chyba. Pewnie ona jest chociaż 24 miesiące od otwarcia. No to myślę, że może jeszcze jest ważna, nie wiem. Nie robi mi krzywdy, działa świetnie i jest bardzo szybka też, słuchajcie. Mamy tutaj ten rysik tak naprawdę nieduży, on jest miękki, więc jego się nie wysuwa dużo, bo może się złamać po prostu.
Bardzo dobrze się nią obrysowuje usta, bardzo dobrze się nią wypełnia. Ja używam w ten sposób konturówek, że i obrysowuję usta, i też wypełniam, jak mam ochotę. I ona w tym celu właśnie sprawdza się świetnie, lepiej niż niejedna pomadka. Może nie jest hiperwydajna jakaś, ale wydaje mi się, że też nie jest jakaś bardzo droga. Także to była ostatnia rzecz na dziś. Film nie jest bardzo długi. Dobrze, bo u mnie zazwyczaj te filmy jednak są długaśne, a tutaj macie taki przerywnik w długaśnych filmach, szybcy ulubieńcy lipca, także mam nadzieję, że fajnie spędziliście ze mną czas. Wiem, że dla niektórych to będzie za krótko, ja wiem, <laughs> ale spokojnie, to jutro czy pojutrze zobaczymy się w czymś dłuższym pewnie. Także widzimy się w kolejnym filmie. Pa!